Dzień dobry. Wiemy, że czekaliście na to z niecierpliwością. Lecimy w kolejną podróż z Bibliotecznym Biurem Podróży Online z krainy książek w daleki świat. Za nami już wiele podróży do najpiękniejszych miejsc świata, obfitujących w zapierające dech w piersiach krajobrazy, fascynujące zwierzęta i rośliny, imponujące zabytki. Azory, Nowa Zelandia, Galapagos, Grenlandia, Reunion, Polinezja Francuska, Japonia, Islandia. Tym razem w ramach akcji Lato w mieście w Bibliotece Online poznamy przepiękny kraj w Ameryce Środkowej. Wnikniemy w środowisko tropikalnych lasów deszczowych. Czekają na nas leniwce, jaguary, pumy, wyjce i inne małpy, kwezale herbowe, niebiesko-czarne żabki nadrzewne, legwany i wiele innych zwierząt. Kierunek Kostaryka. Parki narodowe i rezerwaty przyrody zajmują aż dwadzieścia pięć procent powierzchni Kostaryki. Żaden inny kraj świata nie ma aż tak dużej powierzchni chronionej przyrody. Wznieśmy się na chwilę ponad ten rejon. Spośród ponad stu kostarykańskich wulkanów tylko siedem jest aktywnych. Wśród tej siódemki wyróżnia się bardzo aktywny wulkan Poas o wysokości dwa tysiące siedemset metrów nad poziomem morza. Ma trzy wielkie kratery. Dwa z nich wypełniają jeziora. Najaktywniejszym wulkanem jest Arenal, tysiąc sześćset trzydzieści metrów nad poziomem morza. W Kostaryce żyje pięćdziesiąt tysięcy gatunków owadów. Niektóre z nich są wielkie jak małe ssaki. Gatunków ssaków też jest bardzo dużo, ponad dwieście. Poza tym około dwustu gatunków gadów, w tym ponad sto gatunków węży. Około ośmiuset gatunków ptaków i tysiące gatunków motyli i ciem. Wizyta w tropikalnym lesie deszczowym to niesamowite przeżycie, ale pamiętajmy, że wkraczamy do miejsca, gdzie żyje mnóstwo dzikich zwierząt, w tym drapieżnych albo jadowitych. Należy zatem uważać, gdzie stawiamy stopę, czego dotykamy, o co się opieramy. Najlepiej oczywiście niczego nie dotykać i o nic się nie opierać. Miejmy świadomość, że trzeba będzie się czasem przedzierać przez błoto, śliskie kamienie, powalone drzewa.
Warto dowiedzieć się jak najwięcej o terenie, który będziemy odkrywać. Między innymi poznać charakterystyczne cechy tamtejszych zwierząt i ich pory aktywności. Koniecznie trzeba wziąć lornetkę, by pośród oceanu zieleni wypatrzeć przedstawicieli fauny, którzy przeważnie chowają się przed ludźmi. Poszukujemy kolorów i kształtów, które nie pasują do otoczenia, wyróżniają się. Wyostrzamy słuch, by nie przeoczyć szelestów, dźwięków otoczenia, odgłosów zwierząt. Jeśli zauważymy na ścieżce owoce albo łuski nasion, to zapewne w pobliżu rośnie drzewo, dające zwierzętom pokarm. Jeśli w koronie drzewa widać coś dużego i ciemnego, to być może właśnie patrzymy na leniwca, małpę albo inne zwierzę. Jeśli przed nami pojawia się kłoda, to być może jest to krokodyl. A zwisające zielone coś może się okazać nie rośliną, tylko czyimś ogonem. Poza tym pamiętajmy o środku chroniącym przed owadami, wodzie pitnej, latarce, kurtce przeciwdeszczowej i kremie z wysokim filtrem. Węże prawie zawsze atakują tylko w obronie, więc jeśli pozostawimy je w spokoju, nie zainteresują się nami. Do jednego z lasów deszczowych przy Parku Narodowym Braulio Carrillo można wjechać. Kursują tam napowietrzne tramwaje. Przejażdżka w koronach drzew ponad trzydzieści metrów nad ziemią trwa półtorej godziny. Zachwycający zapach przyrody, bogactwo dzikiego życia. Mmm, marzenie każdego podróżnika. Po wyjściu z napowietrznego tramwaju można odwiedzić pobliską fermę żab, gdzie zobaczymy ponad dwieście kolorowych żabek nadrzewnych. Wyglądają uroczo, ale uwaga, wydzielają zabójczą truciznę. Za jedne z najpiękniejszych ptaków uważa się kwezale herbowe, żyjące w górskich lasach. Wydawane przez nie odgłosy sprawiają wrażenie bardzo melodyjnego śpiewu. Na koniec parę słów o uśmiechniętych leniwcach, które można tu podziwiać w ich naturalnym środowisku. Prawie całe życie spędzają z głową do dołu. Nie tylko bardzo powoli się poruszają, lecz także powoli oddychają, kilka razy na minutę i powoli trawią pokarm. Miesiąc.
Wypróżniają się raz w tygodniu i tylko wtedy schodzą z drzewa na ziemię. I jeszcze garść informacji pogodowych. Przez cały rok temperatury wahają się w granicach dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, zarówno w dzień, jak i w nocy. Na wybrzeżu od strony Morza Karaibskiego intensywnie pada deszcz, rocznie około trzech tysięcy milimetrów. Dla porównania, roczne sumy opadów w Polsce wynoszą około sześćset milimetrów. Burze tropikalne robią piorunujące wrażenie. Ściana deszczu, błyskawice, grzmoty. Z kolei na wybrzeżu od strony Oceanu Spokojnego przeważnie pada od maja do grudnia, średnio około tysiąc pięćset milimetrów rocznie. O Kostaryce można by opowiadać godzinami. Mamy nadzieję, że rozbudziliśmy Wasze marzenia i zapragnęliście tam polecieć. Najprostsza droga lotnicza z Warszawy z przesiadką w Paryżu albo Londynie, skąd już tylko około dwunastu godzin lotu do stolicy Kostaryki, San Jose. Do usłyszenia podczas kolejnej podróży online. Pod koniec sierpnia odwiedzimy Szwajcarię.